Bartek, na stałe zagościłeś wśród osób, które są sponsorowane przez firmę Blachotrapez. Na stałe też zagościłeś do federacji H F O. To już druga walka w skrzydłach tej federacji. Możemy się spodziewać więcej ciebie?
Tak. Tak, to już druga walka dla tej organizacji i mam nadzieję, że, że na dłużej tam zagoszczę, yy, ponieważ kolejną walkę mam już zagwarantowaną, yy, więc myślę, że będzie dobrze.
Jesteś świeżo po walce z Tomkiem Koniecznym. Zwyciężyłeś tą walkę. Co było kluczem do zwycięstwa?
Plan przed tą walką yy, nakreśliliśmy z Łukaszem, yy, niskie kopnięcia, yy, wymiany bokserskie. Yy, starałem się tego trzymać w miarę możliwości, no i przyniosło to rezultat.
Ostatnia walka z Tomaszem Koniecznym. Twoje zwycięstwo, destrukcyjne właściwie tempo, niesamowite tempo. Ciężko utrzymać takie tempo walki?
Tak, ciężko, ciężko utrzymać takie tempo walki, zwłaszcza w tej kategorii wagowej, bo, bo ważymy prawie dziewięćdziesiąt kilogramów, także dużo to zdrowia kosztuje.
A co było kluczem do zwycięstwa?
Kluczem do zwycięstwa plan założyliśmy z Łukaszem, niskie kopnięcia, wymiany bokserskie, starałem się tego trzymać i, i przyniosło to rezultat.
Wspomniałem wcześniej o destrukcyjnym stylu walki. Co to oznacza?
Czyli taki wyniszczający, chcący zrobić krzywdę swojemu przeciwnikowi. Czyli na przykład rozbić nogę niskimi kopnięciami.
I ta taktyka od samego początku do końca w tej walce wychodziła, tak?
Tak, tak, tak. No, myślę, że w pierwszej rundzie było widać, że Tomasz Konieczny był bardzo lotny na nogach. Później jak już przyjął kilka tych mocnych kopnięć, troszkę, troszkę zmniejszyłem jego mobilność i, i inaczej to już wyglądało.
A czym zaskoczył Cię Tomasz podczas tej walki?
Właśnie tym, tą swoją, tym swoim poruszaniem się na nogach. Był bardzo ruchliwy, nie stawał w miejscu, nie, nie pozwalał mi wejść w wymiany, w to, co bardzo ja lubię robić, tylko właśnie bardzo przestawiał się na nogach, no i ciężko go, trzeba było go troszkę, troszkę gonić po tym ringu.
Byłeś zaskoczony tym, że on już od pierwszej rundy, od pierwszego momentu bardzo mocno ruszył do przodu?
Nie byłem zaskoczony, bo wiedziałem, że dla niego to jest bardzo duża szansa i, i tam eksperci wskazywali mnie faworytem, a jego od razu spisywali na porażkę, ale w ogóle się tym nie sugerowałem, bo wiedziałem, że, że po prostu to jest dobry zawodnik i na pewno będzie chciał wygrać tak samo jak ja.
Właśnie, wspomniałeś o ekspertach. Oni wielokrotnie podczas transmisji w telewizji powtarzali o tym, że powinieneś walczyć jeszcze o wyższe cele, o pas, czyli możemy się spodziewać, że najbliższa walka już będzie walką o pas?
Tak, tak, już właściciele organizacji potwierdzili, że moja najbliższa walka to będzie pięciorundowy pojedynek o pas mistrzowski organizacji H F O.
Wiemy, z kim się zmierzysz?
Jeszcze dokładnie nie jest to potwierdzone.
Gdzieś tam mówi się po cichu, że może to być rewanż z Mateuszem Kubiszynem.
Chciałbyś tego rewanżu?
Tak, chciałbym, chciałbym bardzo.
Powiedz mi jeszcze taką rzecz. Masz w narożniku też utytułowanego bardzo człowieka, Łukasza Jarosza, mówi się o nim legenda K jeden. To pomaga?
Oczywiście, że tak. Pewnie, że, pewnie, że pomaga. Wszystkie wskazówki, które płyną z narożnika, ja je zawsze słyszę i zawsze próbuję wdrożyć do walki. Także on przeżył wszystko w ringu i, i wie, co też może mi podpowiedzieć, więc to są jak najbardziej zawsze celne wskazówki.
Czyli to jest tak, że dzięki pandemii jest trochę łatwiej usłyszeć głos e, trenera z boku, żeby usłyszeć faktycznie to, co mówi. No wiadomo, jeżeli są kibice, to jest duży zgiełk. Tutaj była cisza, troszkę specyficzne warunki walki.
No, no właśnie, było specyficznie i powiem szczerze, że wolę, jeżeli są kibice na trybunach, bo wolę tą wrzawę, jest wtedy adrenalina, inaczej czuję się wtedy, że to jest walka, a nie tak jak tym razem w pierwszej rundzie w ogóle myślałem, że to jest sparring. A, a wracając do tego głosu trenera, to zawsze, nawet jak są kibice, to kibice są głośno, ale gdzieś tam zawsze ten głos trenera jest bardziej wyraźny i zawsze się go słyszy.
Jak to jest z mobilizacją? Wiemy, że sportowcy przygotowują się na ten moment taki, zaczyna się, to jest ten moment odcięcie, idę z walką. Tutaj nie ma tych kibiców, nie ma takiego sygnału. To faktycznie jest ciężko się przestawić w momencie, kiedy, kiedy nie ma tej wrzawy.
No właśnie, powiem Ci, że to było dla mnie coś nowego, bo pierwszy raz walczyłem przy takim bez kibiców i, i no było inaczej, zupełnie inaczej. Pierwsza runda była, powiem, dziwna. W drugiej, jak już doszło mocne zmęczenie, już, już jakby o tym zapomniałem, że nie ma tych kibiców, ale w pierwszej rundzie było to czuć, że, że jest inaczej i jest według mnie gorzej.
A samo przygotowanie się do walki w okresie pandemii jest też trudniejsze?
Oczywiście, bo, bo były zamknięte sale. Yy, jedyne co, co można było robić, to tak naprawdę biegać i, i gdzieś tam coś w domu w miarę możliwości. Yy, no i to nie są takie przygotowania, jakbyśmy, jakbyśmy trenowali na sali, prawda?
Myślisz, że to mogło mieć duży wpływ na sam przebieg walki, sama ta pandemia, same te przygotowania? No bo to takiemu laikowi, jak mi może się wydawać, no, no okej, no, no przygotowują się, robią coś, a, a tak naprawdę wiemy, że dużo cięższym jest okres przygotowania się, przygotowania prawidłowego wejścia w walkę niż sama już walka.
Tak, tak. Znaczy myślę, że każdy miał równe szanse, więc y, trzeba na to popatrzeć, że tak samo mógł być przygotowany mój przeciwnik jak ja, ale na pewno tempo walki mogłoby być lepsze, gdyby te przygotowania były takie jak należy.
Nie no, chyba na tempo walki to akurat wy w tym wypadku nie możecie narzekać. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę, życzę powodzenia w dalszych walkach.
Dzięki.